Zasady są następujące. Pierwsza, precyzyjne określanie tego, co chcemy osiągnąć i formułowanie tego w czasie dokonanym. Druga zasada, moc słów, myśli, projekcji i uczuć. Formułowanie myśli, słów, projekcji i uczuć w formie wizji rezultatu, że to jest teraz dokonane. Trzecia zasada, wiara w spełnienie, że się to już dokonało. Czwarta zasada, poziom Twoich wibracji. Energia Twojej radości i satysfakcji, że się to już dokonało, podwyższa Twoje wibracje i czyni Ciebie kompatybilną istotą z Twoim celem. I piąta zasada manifestacji, konsekwencja działania w realu. Realizacja Twojego celu, nawet wbrew przeszkodom i poddanie się wewnętrznemu prowadzeniu.